Cześć, z tej strony SimFury. Dzisiaj zaczynamy nowy let's play, no, albo po prostu interview. Interview? Nie, interview to było coś innego. E, w każdym razie pokazówkę, bo jest to demo właśnie tej gry Magic The Gathering Duels of the Planes, e, of the Planeswalkers dwa tysiące trzynaście. Ściągnąłem sobie demo, żeby zobaczyć, czy gra jest warta w ogóle mojej uwagi. W Magica grałem wiele lat już. E...
While my foes are legion, these five are potentially problematic.
Poczekajmy.
A noble predator, he believes himself to be, this Garruk Wildspeaker, brutal savage, merely a merciless killer. His impatience is my virtue. Jace Beleren's greatest strength is his greatest flaw, a supremely powerful mind incapable of perceiving how he could rule all, a keystone in an unfathomable plan. So utterly filled with power, so wholly lacking in restraint and vision, seeking freedom, will Chandra Nalaar rise above personal retribution, or will her fury consume all? A dark power commanding the dead, Liliana Vess inspires terror. In debt to demons, entranced in a pursuit of unattainable desires, as ruthless as myself. Reinforcer of life, light, and strength in allies, a contemptible blight. Should we cross again, I'll snuff Ajani Goldmane's spark, consigning him to an endless night. They're but obstacles, part of a grand design. Fight them endlessly, they'll likely prevail every time. However, should you prove to be a duelist of measure, having defeated these opponents with skill, consider your fate. For if you dare face me, destroying you shall be my pleasure.
No, to tak jak mówiłem, w Magica grałem już nawet w karciankę, w Have You Played?
Tylko było to na jeszcze starych zasadach, także nie wiem, szczerze mówiąc, jaki poziom trudności wziąć. Weźmiemy średni. średni. A tak jak mówię, jest to demo. Eee, I szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, od czego zacząć. Dobra. No, chyba zobaczymy player status. Aha, czyli to jest tak, high life total, ok. View promotional blocks, achievements, to na pewno nie. Co, spróbujemy kampanię.
The multiverse. Countless realities with only one thing in common. All are infused with the five colors of mana, the energy that fuels magic. You are a planeswalker, one in a million mages with the innate power to move across these planes of existence. Your gift drives you to explore, to discover new magic, to forge your destiny. In your journeys you will be tested, most of all by others of your own kind.
Ostatni raz grałem w Magica karcianą wersję, jak chyba była ósma część wyszła, także ósma edycja wyszła, także dosyć dawno, bo teraz jest chyba, jak dobrze pamiętam, trzynasta albo czternasta, także no jest lekki problem. Tak naprawdę dla mnie, bo z, z, a z tego, co słyszałem, zasady się naprawdę sporo pozmieniały, chociażby to, że powstały Planeswalkerzy. Mhm. Także, no co, zagrajmy może Revenge, Franchise. Jakieś dziwne, dobra, to trzeba skminić, o co tutaj chodzi. Na razie zagrajmy tutorial. To jest według mnie bardzo dobra rzecz.
Welcome to Duels of the Planeswalkers.
Przy okazji nauczycie się grać w Magica. Jeżeli wcześniej nie graliście.
Planeswalkers, you battle against other planeswalkers for power and glory. In this tutorial, you will face off against the vampire planeswalker Sorin Markov. To begin the game, each player draws seven cards. You can zoom in on any card to learn more about it.
O ja pierdzielę, przesada. Trochę za dużo tej many.
Zoom in.
There are several different types of cards in your deck. Centaur Courser is a creature card. To summon creatures and cast other types of spells, you need mana, magical energy you draw from the lands around you. The land cards in your deck produce this mana.
Karta w... Mhm. Dobra. Rule taxi, specjalne zdolności, ok. Okej. Tak, to jest atak, to jest obrona, jakby ktoś nie zdążył przeczytać. Ewentualnie zawsze możecie sobie zatrzy- zatrzymać filmik.
The more lands you play, the more powerful spells you'll be able to cast.
E, można zagrać tylko jednego landa.
Sorin takes the first turn and plays a swamp.
O, dobra. Zagrywał swampa, dobra. Ciekawe, czy coś zagra jeszcze. Nie, nic nie zagrał.
Play your first land, forest, now.
Ja dociągnąłem jeszcze kartę z tego względu, że moja pierwszy gracz omija zawsze pierwszą turę, a potem jest, znaczy draw step, a drugi gracz już normalnie zagrywa co chce. Tylko czemu nie było mulligana? Ja bym sobie wyrzucił kilka stąd.
Sorin plays another swamp on his second turn.
Zastanawiam się, czy będę kupował tą grę, bo jest w miarę tanio, bo tylko dziewięć euro na Steamie, także nie jest, nie jest dużo.
After playing your second forest, you have enough mana to cast a creature spell, Runeclaw Bear.
To jest pewnie ustawiona tak naprawdę gra. I zagrywamy stworka.
When you cast a spell, your lands will automatically become tapped. On your next turn, Runeclaw Bear will be able to attack Sorin.
Żeby wygrać, muszę zniszczyć, znaczy sprowadzić jego życie do zera, atakując właśnie stworami.
Sorin plays another swamp and ends his turn.
Żeby to zrobić, muszę po prostu nimi atakować w odpowiedniej fazie i atakować prosto w niego. Tylko w niego mogę atakować, ewentualnie w Planeswalkerów, to pamiętam. Mm, jeszcze w miarę.
Because you have two main phases in a turn, it's often a good idea to wait until after combat to cast spells.
Mm.
That way your opponent will know less about your plans during combat.
Dobra. Dobra, dobra. A, w sensie mam continue zrobić?
Sorin is defenseless, so attack with your Runeclaw Bear.
Zaatakujemy.
Mhm. No i jeżeli on nie wyznaczy...
Runeclaw Bear deals two damage to Sorin, reducing his life total to eighteen.
No właśnie. Czyli w miarę tłumaczę.
Play your third forest now.
Ale...
Remember, you can only play one land a turn, no matter which main phase you play it in.
Ale z powodu, że jest to po angielsku, to wytłumaczę. On nie ma żadnych blokerów, czyli żadnych stworów, które mogą mojego stwora zablokować, więc te dwa damage przychodzą prosto na niego. Gdyby miał jakiegoś stwora, mógłby wyznaczyć blokera, przez co mój stwór zaatakowałby jego i to by zależało w zależności od tego, jakie zdolności mają stwory, ile życia, ile obrony, tak one albo by zginęły, albo nic by się nie stało. Teraz zagrywam kolejnego landa i...
If you're not sure what to do next, request a hint.
Mhm. Mogę jakieś hinty, tak? Dostać.
This hint suggests casting Centaur Courser, a creature that costs three mana. Good idea.
To tak zostaje z tego względu, że przeciwnik może odpowiedzieć na to, że rzucą kartę.
Sorin plays another swamp and casts his first creature, Ruthless Cullblade. He then casts Deathmark.
Swamp. Brutal Cannibal gets plus as long as an opponent has... Aha, jeżeli mam mniej niż dziesięć żyć, dziesięć lub mniej, to on dostaje plus dwa plus jeden, czyli by był cztery dwa.
Deathmark destroys your Centaur Courser. Both cards are put into the graveyard.
Destroy target green or white creature. Aha, po prostu niszczy niebieską albo białą postać. Stwora. No spoko. Niestety, zdarza się.
The Ruthless Cullblade now stands in your way.
Mhm. O. Teraz tak. Nawet na nic mi nie pozwalają na razie w tym tutorialu, dobra.
Send the Runeclaw Bear to attack Sorin.
Teraz atakujemy, ale on ma blokera, czyli prawdopodobnie zablokuje, nie?
Sorin chooses not to block the Runeclaw Bear.
A, jednak nie za ten. Nie, jednak nie zablokował i dostaje po prostu automatycznie w niego.
He's down to sixteen life. Good job.
<clears throat>
After combat, play another forest.
Jakiegoś stwora kolejnego. Zoom in. A, zwykły monk cztery na trzy, dobra.
Sorin sends his ruthless Cullblade to attack you.
On chce zaatakować, no ale że mój jest cztery trzy, to ja nim po prostu zablokuję. Pod warunkiem, że pozwolę mi na to.
You can block creatures that are attacking. Block the attacking ruthless Cullblade with Order of the Sacred Bell.
No.
Attacking and blocking creatures deal.
Przez to...
Order of the Sacred Bell is victorious, while Sorin...
A! Ten zadaje dwa mu, a ten cztery mu. Że mój ma więcej życia niż ten ataku, mój przeżywa. A że mój ma więcej niż on, to ginie. I do końca tury zostanie z jednym życia, nie? To trzeba pamiętać, że do końca tury przeciwnika zostaje z ten.
Instants are spells that can be cast at any time.
Um,
Their flexibility gives them great strategic value.
mogłem jednak nie brać e, tutoriala, tylko po prostu wam tłumaczyć. Dobra. E, że mój miał więcej ataku, to jego stwór zginął, tak? Do końca tury zostają e, obrażenia na kartach. Trzeba o tym pamiętać. Bo można zawsze ją e, jakiegoś stwora potem dobić dzięki jakiejś innej karcie, cokolwiek. Tak różnie, naprawdę różnie jest. E, teraz tak, Giant Growth jest instantem. Instanty możesz zagrywać w, e, w odpowiedzi na fazy, bądź e, na niektóre fazy, bądź na zagranie jakiekolwiek przeciwnika, czy on tam użyje zdolności, czy zagra karty i tak dalej itd. E, wszystkie inne karty można używać tylko i wyłącznie w swojej turze. Teraz zaatakujemy.
Sorin is again defenseless, so attack him with both of your creatures.
Zaatakujemy oboma stworami. Teraz jeszcze dorzucimy na jednego.
Sorin interrupts your attack by casting Last Gasp, hoping to send Order of the Sacred Bell to the graveyard.
Mhm. On teraz zagrywa na mnie kartę, która daje minus trzy, minus trzy stworowi i rzuca to na tego. Ja w tym momencie mogę odpowiedzieć na to.
Stop the timer to give yourself time to make the best strategic play.
Ja w tym...
If a spell requires a target, you'll choose it when you cast the spell.
To jest naprawdę denerwujące.
Cast Giant Growth now.
Już? Już. Eee, minus trzy, minus trzy. I w tym momencie, skoro on zagrał kartę, ja mogę odpowiedzieć swoją kartą i dodaję właśnie mu plus trzy, plus trzy.
You were smart to save your Giant Growth until you needed it.
Dzięki temu on dostanie plus trzy, plus trzy, a z tej karty minus trzy, minus trzy. Przez co wróci po prostu do, do swoich normalnych statystyk. I teraz normalnie atak. Do dziesięciu go zjedziemy.
Your onslaught has brought Sorin closer to defeat. Keep it up. More lands mean more mana and more options throughout the...
Zagramy sobie to. I skończymy turę.
Sorin's not going down without a fight. His infest eliminates your Runeclaw Bear.
Mm. Rzucił czar, który tam minus dwa, minus dwa wszystkim stworom daje chyba. A tak, do końca tury minus dwa, minus dwa wszystkim stworom. Czyli ten pada, bo ma zero życia, a ten jest, zostaje do końca tury dwa na jeden. Chyba że coś jeszcze zrobi. I mój na koniec, na, na początku mojej tury.
Like creatures, artifacts and enchantments also remain.
Dobra, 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 dobra.
You can enhance one of your creatures using Enchant your Order of the Sacred Bear with Blanchwood Armor.
Nie marudźcie. Niestety, ale muszę robić tak, jak oni chcą, bo inaczej.
By playing another forest, you'll maximize the bonus.
W każdym razie wrzuciłem pod kartę Enchanta.
Order of the Sacred Bear's power is now ten, meaning it deals ten damage in combat.
Aaaa! To jest Rage. Naprawdę?
Sorin has ten life. Time to end this duel.
Zoom in. Chcę wam pokazać tą kartę. Ta karta za każdego foresta, którego kontroluje, dostaje... To jest Enchanted Aura. Enchantmenty rzuca się przeważnie... Aury rzuca się na kreatury. I ten enchantment dodaje plus jeden, plus jeden za każdego foresta, którego aktualnie mam na stole. Mam ich sześć, czyli dostaję mój stwór plus sześć, plus sześć. Teraz mogę nim zaatakować za dziesięć. Zobaczymy, czy odpowie. Jeżeli nie, to skończymy ten cholerny tutorial.
Congratulations, you have defeated Sorin Markov.
No, i zjechał do, do zera życia, wygrywam.
Further challenges await you.
Muszę zobaczyć, czy mogę zmienić w ogóle potem ten jakiegoś yy, awatara swojego. Czy mogę zmienić. <coughs> Revenge, to jest coś tam. No to co? Spróbujmy. Mhm, czyli są te dwa, te dwie talie są tylko do wyboru. Ja lubię, zawsze lubiłem jakąś czerwoną talię, także weźmiemy czerwoną. Najbardziej lubiłem połączenie czerwono z czerwono-zielonej. Kiedyś, kiedyś, kiedyś. Bo była to bardzo fajna strzelajka z dobrymi stworami, która naprawdę mogła ładnie posiekać wszystko. A, dobra, jeszcze nie moja tura. Look at the top two cards of your library, put one of them onto your hand and the other on the bottom. E, za jeden many patrz na dwie karty z góry swojej talii i jedną bierze na rękę, a drugą kładzie pod spód talii.
Mhm. No, to zagramy landa, na pewno. I czy mogę... A, shit, zapomniałem, że trzeba stopować timer. Tak to bym jeszcze coś zagrał. Może. Dobra. Teraz póki timer nie leci. Sprawdźmy. Eee, to target creature player, ok. trzy damage w kreaturę bądź playera. To jest co? Don't show again. Don't show again. Thank you. Sakra... Aha, dobra. Tutaj jeszcze mam. Mhm. I zoom in. Flame Break deals three damage to each creature without flying. And each player. Aha, dobra. No co, zagramy drugiego, bo możemy. I strzelimy w przeciwnika za trzy, bo jest to karta, którą nam na to pozwala. Tylko mogę zobaczyć. Kurde, to był instant, to mogę poczekać do końca, do no, jego tury. Ale dobra, nieważne już. Bacon. Mhm. Dobra. Teraz ja, co tutaj dostaliśmy nowego? Aha, elementala po prostu. Zagramy sobie to. I zagramy... Co by tutaj zagrać? Mogę wszystko. To zadaje trzy damage'a we wszystko, ale to się na razie mi nie opłaca. Także na razie strzelimy tą kartą w jego stwora. A, dobra. Tą kartą w jego stwora, żeby go zabić. O, i jeszcze nas stać na to. Także zadamy jeszcze kolejne trzy damage'a. Obrażenia, sorry, przeciwnikowi. I na tym skończymy. Chyba jednak coś czuję, znaczy zobaczę w ogóle, jak to ma być, bo na pewno chodzi też o P V P w tej grze. Ale coś czuję, że chyba sobie kupię tą gierkę. Tak, nawet jeżeli nie będę nagrywać, to sobie kupię po prostu ją. Dobra. Teraz tak, to nie, to nie.
Dobra, zagramy sobie tego pana. Aha, do drogi jest, dobra. To zagramy tego pana. Jest to zwykły stop, stwór. Okej. Don't show. Please. Nie pokazuj więcej. I teraz on atakuje, że ten stwór lata, ja nie mogę zablokować. To jest niestety... A, te podpowiedzi mnie już zaczynają denerwować. No, że to stwór ma flying, to znaczy, że tylko stwory z flyingiem albo z reachem mogą blokować stwory z flyingiem. When uh, enters the battlefield, return target instant or sorcery card from your graveyard to your hand. Aha. Możesz sobie wrócić jakąś kartę z, z grobu na rękę. I wrócił sobie to. I wrócił sobie tą kartę, gdzie, którą zagrał na początku, że mógł, mógł sobie przejrzeć dwie wierzchnie karty. Dobra, teraz moja tura. Zagramy sobie to. I zagramy to. Z tego względu, że to zadaje... Ła, shit, mogłem najpierw zaatakować. Mój, mój bardzo głupi błąd. I zresztą nie, za, nie zniszczyło tego, bo to... Ja, ale zrobiłem błąd. <laughs> Kurde. Naprawdę, zrobiłem taki błąd nowicjusza. Ja już trochę jednak grałem w to, więc no, nowicjuszem bym się nie nazwał w Magica. I oczywiście ktoś musi do mnie dzwonić w trakcie nagrywania, ale dobra, odbiorę później. Mam nadzieję, że to nie będzie po prostu tylko słychać w tym. Zagramy tego pana. Mhm. Dobra, wiecie co? Za chwilę wracam. Niech tylko tutaj się wszystko zatrzyma. Jest tutaj pauza? Jest pauza. Także zaraz wracam. E, dobra, już jestem. Sorry za to małe cięcie, no ale... Musiałem odebrać. A jeszcze okaże się, że przez ten tam, tamten błąd przegram, to się po prostu załamię wtedy. Dobra, na razie zagramy to. Następnie to. A ta karta, co to było w ogóle? A, Kraken. On jest zero na cztery, po prostu taki zwykły, fajny do bloku. Stworek.
No niestety, ale muszę to wpuścić. <clears throat> Właśnie dlatego mówię, że mogę przegrać, bo mam tylko już pięć życia. Dobra, zaatakujmy. On pewnie zblokuje Krakenem. No. Także zostało mi mało czasu, no. Tak naprawdę. Dobra, dobra, szybciej. Co ten ma za zdolność? Here gets... A, dobra, to tak używa się zdolności, dobra. Aha, dobra. Dobra, dobra. Ja mam jeszcze szansę wygrać. Mam jeszcze szansę dzięki temu, tej jego zdolności wygrać. No niestety go muszę wpuścić znowu. Zobaczmy, co mi teraz podejdzie. Jeszcze więcej many, tak? Dobra, zaatakujemy tym i tym panem. Tym użyjemy zdolności. Oczywiście maksimum dziewięć, bo chcę go załatwić. I mówię, dzięki tej zdolności wygraliśmy to. <laughs> Tak to bym przegrał. Bo zrobiłem taki błąd nowicjusza, że to jest masakra. I tak oto wygraliśmy. O, dostałem you have defeated and locked. A, jego ten dostałem, jego talię, dobra. I when Magma Phoenix die, dies, it deals three damage to each creature and each player. ten damage? Nie, tu. Mhm, bardzo fajno. I odblokowałem ten, dobra. Jak wcisnę play again, to znowu z nim będę grał, czy? Tak. A tego nie chcemy robić, także... Set duel? Tak. You have defeated the... Aha. Czyli muszę mieć wykupione, żeby grać tak naprawdę tą talią, mimo już... Nie, do... Jak to jest?
Nie no, teoretycznie mogę nią grać. No. Spróbujmy. No, mogę nią zagrać. Nie wiem, czemu wtedy pisało, że muszę odblokować. Znaczy, dokupić grę. Dobra, ale chyba troszeczkę już nagrywam, także na tym tak naprawdę zakończę ten odcinek. Eee, niedługo pojawi się pewnie następny. Także do zobaczenia, komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli wam się podoba gierka, jesteście tutaj na moim kanale właśnie ze względu na tę gierkę i chcecie, żebym ją dalej kręcił, napiszcie to w komentarzach, proszę was, bo jeżeli nie będzie na to jakiegokolwiek odzewu, tak naprawdę to nie wiem, czy będę ku-, będę kręcił gry, kupić sobie na pewno ją kupię, ale nie wiem, czy będę po prostu kręcił odcinki. Także mam nadzieję, że napiszecie mi, czy tak, czy nie. I do zobaczenia. Cześć!